Na raport zaprasza Szymon Kopeć.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo najnowsze wiadomości z regionu, a wśród nich między innymi o fałszywym alarmie bombowym, odwołaniu dyrektora Lasów Państwowych oraz o feriach zimowych. Piętnastolatek z Chorzowa w ramach głupiego żartu umieścił w sieci wpis o bombie we Wrocławiu. Zareagowały służby z trzech krajów.
W minioną niedzielę niemieckie biuro Interpolu poinformowało Komendę Główną Policji o groźbie zamachu terrorystycznego w centrum Wrocławia. Wpis pojawił się na jednej z popularnych platform do udostępniania na żywo rozgrywek komputerowych.
Trop śledczych prowadził do pięćdziesięciosiedmioletniego mieszkańca Chorzowa. Policjanci kryminalni z naszej komendy wspólnie z policjantami Wydziału Kryminalnego z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach udali się na wskazany adres. Zastali tam pięcioosobową rodzinę, która nie spodziewała się wizyty policjantów. Okazało się, że sprawcą całego zamieszania był piętnastoletni syn podejrzewanego mężczyzny. Tłumaczył on swoje zachowanie chęcią wykonania żartu. Nie sądził, że ktokolwiek zauważy jego wpis w internecie.
Oprócz polskiej i niemieckiej policji sprawą zainteresowało się także F B I. Głupi żart chorzowskiego nastolatka niesie za sobą poważne konsekwencje.
Wywołanie fałszywego alarmu, jeżeli chodzi o osobę dorosłą, jest przestępstwem zagrożone karą do ośmiu lat więzienia. W tym przypadku o losie piętnastolatka będzie decydował sąd rodzinny.
Wczoraj odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Sejmiku Województwa Śląskiego, w trakcie której radni Sejmiku wyrazili zgodę na odwołanie Józefa Kubicy ze stanowiska dyrektora Lasów Państwowych. Nad projektem wyrażenia zgody na odwołanie Kubicy za było dwudziestu czterech radnych, a jedenastu zagłosowało przeciw.
Józef Kubica pożegnał się z funkcją dyrektora generalnego Lasów Państwowych. Radni Sejmiku Województwa Śląskiego wyrazili zgodę na jego odwołanie.
Jest to naturalna procedura wtedy, kiedy pracodawca chce rozwiązać umowę o pracę z radnym, czy to sejmiku, czy to Rady Miejskiej, bo to dotyczy wszystkich szczebli rad. Musi zasięgnąć opinii tegoż organu, czyli w tym przypadku sejmiku. Pan były już dyrektor Kubica jest radnym sejmiku, a więc zrobiliśmy to, co, to, co do nas należało. Zaopiniowaliśmy wniosek pani minister.
Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na odwołanie radnego Sejmiku Województwa Śląskiego Józefa Kubicy z zajmowanego stanowiska było jedynym merytorycznym punktem nadzwyczajnej wtorkowej sesji. Wniosek w tej sprawie złożyła minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska.
Funkcją i rolą Sejmiku Województwa Śląskiego jest wydanie zgody na ewentualne przerwanie pracy, rozerwanie stosunku pracy z panem dyrektorem. Natomiast my nie decydujemy o tym, to nie jest nasza rola. My jako Sejmik Województwa Śląskiego tylko wypowiadamy się na temat tego, czy wyrażamy zgodę na ewentualne zwolnienie danego radnego z funkcji, którą podejmuje, jeśli chodzi o wykonywanie obowiązków zawodowych.
Wiele osób czekało na prawdziwą zmianę w polskich lasach, w tym również radny Sejmiku Grzegorz Wolnik.
Z mojego punktu widzenia to wystarczy po prostu wyjść z domu, pójść do lasu i zobaczyć, ile tego lasu nam zostało. W związku z tym ja nie miałem y, żadnych oporów przed y, zaopiniowaniem pozytywnym tego rozwiązania umowy o pracę, bo uważam, że to, co się y, działo w czasie y, dyrektorowania y, naszego kolegi radnego, y, no woła o pomstę do nieba po prostu. Po prostu to wszyscy, to wszyscy chyba widzimy, że no zasób lasów nam się zmniejsza w sposób dramatyczny i, i, i wszędzie tylko widzimy sągi drzewa przygotowane do wywozu z lasu.
Zgodnie z zapowiedziami jego następcą zostanie Witold Kos, znany leśnik z Zachodniopomorskiego, kiedyś dyrektor regionalny. Premier dodał, że oczekiwania wobec nowego szefa Lasów Państwowych związane są przede wszystkim z wielką potrzebą społecznej, autentycznej kontroli, co dzieje się z naszymi lasami.
Już dwudziestego dziewiątego stycznia na Śląsku rozpoczną się ferie zimowe. Nasza redakcja udała się do Wisły, aby sprawdzić, jak można aktywnie spędzić ten czas. Wisła i okoliczne miejscowości słyną z zimowej turystyki i rekreacji. Najchętniej jednak odwiedzający wybierają się na stoki narciarskie.
No, tak naprawdę Wisła to jest to miejsce, gdzie nie sposób się nudzić w ferie. Przede wszystkim narty, no to jest ta podstawa. Wisła słynie z tego, że tutaj się przyjeżdża po to, żeby się nauczyć jeździć na nartach i później to szlifować. Faktycznie mamy takie stoki idealne dla początkujących, gdzie mnóstwo ludzi rozpoczyna tą swoją przygodę z narciarstwem i później można doskonalić te umiejętności. Ale też widzimy, że nie tylko narty zjazdowe, no bardzo mocno do przodu poszły skitury. Ilość skiturowców spotykanych na Stożku, na Soszowie czy pod Baranią Górą naprawdę bardzo pozytywnie zaskakuje. Jak ktoś nie ma sprzętu, spokojnie w naszych wypożyczalniach może ten sprzęt skiturowy dostać. I jeszcze jeden rodzaj narciarstwa, czyli biegówki. Trasy biegowe na Kubalonce, no to to jest top, jak chodzi o, o trasy w Polsce. I tam też setki biegaczy narciarskich codziennie można spotkać. Natomiast myśmy w tym roku też na ferie przygotowali taką ciekawostkę, że dla wszystkich narciarzy, którzy przyjadą do Wisły i posiadają karnet narciarski, otrzymają bezpłatne wejście na nasze lodowisko w centrum miasta, więc to też myślę jest taki fajny bonus Do tych ciut wyższych cen na, na karnety narciarskie, jakie w tym roku obowiązują.
W Wiśle znajdziemy wiele atrakcji również przy niesprzyjającej pogodzie.
Gdyby pogoda nie dopisała, to na pewno wszelkie urocze lokale gastronomiczne zapraszają na coś dobrego i ciepłego do zjedzenia, napicia się, jak również lokalne muzea, Ochorowiczówka, Muzeum Beskidzkie, muzeum niedawno otwarte, nowe Muzeum Kuchni Regionalnej, gdzie można skosztować regionalne potrawy i te, które można zjeść, i te, które można wypić.
Liczą sześćdziesiąt tysięcy elementów i zostały ułożone przez kolekcjonera Mirka Kaczmarka, a mowa tutaj o największych puzzlach świata, które od dziewiątego stycznia można podziwiać w Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Teodora Heneczka w Piekarach Śląskich.
Ponad dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni i sześćdziesiąt tysięcy elementów, tyle liczą największe na świecie puzzle, które co ciekawe można zobaczyć w Polsce, a dokładniej w Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Teodora Heneczka w Piekarach Śląskich. Puzzle przedstawiają mapę świata, wśród której znajdują się słynne zabytki czy elementy przyrody różnych krajów.
Jest na pewno duma i dla nas radość. Poprzednim razem mieliśmy pięćdziesiąt cztery tysiące i to był dla nas też powód do radości. Natomiast już od dłuższego czasu współpracujemy z Mirkiem Kaczmarkiem, który jest dla nas takim wzorem pasjonata, który mieszka w naszym mieście i którego chętnie gościmy tutaj.
Co ciekawe, puzzle do Polski zostały sprowadzone ze Stanów Zjednoczonych, a finalnie wylicytowane za pięć tysięcy dwieście złotych przez pasjonatę i kolekcjonera Mirosława Kaczmarka.
Udało mi się właśnie je wylicytować, bo chciałem bezpośrednio kupić od tego kolegi, no ale powiedział, że on, tak jak napisał na początku, że po ułożeniu oddaje je do e, WOŚ i powiedział, za ile pan wylicytuje, to za tyle będą pana. No ja do ostatniej, jak to się mówi, sekundy próbowałem licytować, no i udało się w... wygrać, nie? Było to bodajże luty czy marzec i skończyliśmy, bo to jeszcze dwie koleżanki z grupy pomagały mi to układać, że ułożyliśmy to w listopadzie. No i później trwały prace, żeby to ewentualnie poskładać w płaty, żeby to przynieść tutaj. No i czekałem też na dogodny czas, żeby szło je tu potem obrócić i skleić, żeby szło je normalnie później zwinąć, przenieść.
Jak pan Mirosław podkreślił, jego pasja i zamiłowanie do puzli trwa już nieprzerwanie siedemnaście lat.
Już od wczesnego dzieciństwa to się już zaczęło, tak jak mówiłem wcześniej, jak pilnowałem bratanka, że Brat musiał iść do pracy, żona też do pracy, no i wujek musiał zostać z małym chłopcem, nie? No a to, że od dzieciństwa lubiałem dłubać różne rzeczy czy coś, no to akurat miał jakieś puzzle czy coś, powiedział, chodź wujek, pomóż mi to ułożyć, bo to jakieś tam autko było czy coś i chciał to mieć ułożone, nie? No i tak powoli mnie to wciągło w to, nie? No.
Warto odwiedzić Miejską Bibliotekę w Piekarach Śląskich i na własne oczy zobaczyć to wyjątkowe dzieło stworzone przez osoby, dla których puzzle to nieodłączna część codziennego życia.
To jest oczywiście bezpłatne, usługi biblioteki są jak najbardziej bezpłatne i dostępne dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców Piekar Śląskich, ale także dla całej okolicy, aglomeracji. W godzinach otwarcia biblioteki od wtorku do piątku od godziny dziewiątej do dziewiętnastej, w poniedziałki od dwunastej do dziewiętnastej i w soboty od ósmej do czternastej.
Mundurowi z Komendy Miejskiej Policji w Rybniku pomogli mężczyźnie, który spacerował późnym wieczorem w krótkich spodenkach po mieście. Zdarzenie mogło zakończyć się tragicznie dla siedemdziesięciopięciolatka ze względu na panujący wczoraj siarczysty mróz.
Do nietypowego zdarzenia doszło wczoraj na ulicy Żorskiej w Rybniku, gdzie patrolujący okolicę policjanci zauważyli siedemdziesięciopięcioletniego mężczyznę ubranego niewłaściwie do panujących warunków atmosferycznych.
Tak, wczoraj przed godziną dwudziestą pierwszą rzeczywiście doszło do dość nietypowego zdarzenia. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Rybniku patrolowali ulicę Żorską. Wówczas zauważyli idącego po chodniku mężczyznę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że mężczyzna podróżował w samych spodenkach i kapciach. Ze względu na silny mróz policjanci natychmiast udzielili pomocy mężczyźnie. Okazało się, że siedemdziesięciopięciolatek po prostu wyszedł na spacer.
Na szczęście dzięki szybkiej reakcji mundurowych mężczyzna uniknął poważnych skutków odmrożenia, które mogły zagrażać jego życiu i zdrowiu.
Policjanci zaprosili go do swojego radiowozu, aby mógł się ogrzać, a następnie udali się z nim do jego miejsca zamieszkania. W tym przypadku mówimy o szczęśliwym zakończeniu, natomiast pamiętajmy, że silne mrozy powodują, że wszyscy jesteśmy narażeni na wziębienie naszych organizmów, dlatego dbajmy o siebie, ale dbajmy także o innych.
Policja apeluje do mieszkańców naszej aglomeracji, by nie bać się reagować, tym bardziej gdy widzimy osobę, która potrzebuje naszej pomocy. W takich przypadkach wystarczy mały gest, który nic nas nie kosztuje, a może uratować czyjeś życie. Tym gestem jest wykonanie telefonu pod numer alarmowy sto dwanaście.
Przyjęło się, że po święcie Trzech Króli rozbieramy choinki w naszych domach. Sprawdziliśmy, co zrobić z drzewkiem, aby pozbyć się go zgodnie z przepisami.
Po święcie Trzech Króli wiele osób zastanawia się, co zrobić z choinkami, szczególnie tymi, które są ścięte i bez korzeni.
Najlepiej po prostu odstawić w okolice naszych standardowych koszy, które się znajdują na osiedlu. Ważne jednak, aby sprawdzić sobie, kiedy Będą mogły być wywiezione, ponieważ termin jest różny. W zabudowie wielorodzinnej choinki są wywożone razem z odpadami wielkogabarytowymi, natomiast w zabudowie jednorodzinnej razem z odpadami bio.
Oczywiście najbardziej ekologicznym wyjściem jest wybranie przed świętami choinki w doniczce. Jeśli mamy możliwość, a choinka w donicy wciąż jest żywa, najlepiej ją przytrzymać i wiosną przesadzić do ziemi. Ale drzewka bez korzeni też się nie zmarnują.
Choinki trafiają do zakładu odzysku i unieszkodliwiania odpadów i tam są rozdrabniane, przechodzą cały proces technologiczny, a ostatecznie trafiają, trafiają jako element środka do poprawy jakości gleby.
Pamiętajmy, żeby nie wyrzucać choinek wraz z doniczkami czy ozdobami. Bombki należy wyrzucać do tworzyw sztucznych, światełka, lampki to elektroodpady. Sztuczną choinkę z kolei możemy wyrzucić do pojemnika czarnego, jeśli jest mała, lub postawić obok, jeżeli jest większa.
Od kilku dni zima nie odpuszcza w naszym regionie. Nasz dziennikarz Piotr Haładaj sprawdził, jak służby miejskie radzą sobie z tym problemem.
Kilkunastostopniowy mróz i padający śnieg zawsze są wyzwaniem dla włodarzy zarówno dużych miast, jak i mniejszych miejscowości. Są oni odpowiedzialni między innymi za stan dróg. O to, czy zima znowu nas zaskoczyła, zapytaliśmy w Rybniku.
Hasło, że zima zaskakuje drogowców. Myślę, że co roku zaskakuje wszystkich, bo jesteśmy bardzo niecierpliwi. To znaczy chcielibyśmy, żeby w trakcie intensywnych opadów śniegu śnieg zniknął ze wszystkich ulic jednocześnie. To jest niemożliwe. Nie jesteśmy cudotwórcami. Co roku na terenie miasta jesteśmy przygotowani do tego. Od początku akcji Zima ponad sto osiemdziesiąt ton soli już zostało wysypanych na nasze ulice po to, żeby nas zabezpieczyć i sprawić, że jesteśmy, będziemy bezpieczniejsi. jedenaście pługów piaskarek, cztery ciągniki działają na terenie miasta, ponad stu pracowników tak zwanych ręcznych brygad, które działają przy chodnikach i ulicach mniej dostępnych. Mamy też trzydziestu podwykonawców, którzy zabezpieczają dzielnice.
A jakie zdanie na ten temat mają mieszkańcy?
Dość odśnieżają, jedynie jak, się, jak jadą y, te odśnieżarki ulicami, to mamy dom blisko ulicy Żorskiej, to nam zwali się wszystko, cały śnieg na wjazd i potem musimy sami odśnieżać.
To nie chcę nawalać na pracowników, ale nie za bardzo, no bo zimno jest, może dlatego nie przychodzą.
No nie jest źle, no chociaż drogi są czarne, ale są tro, trochę ślisko jest w niektórych miejscach.
Ale należy także pamiętać o obowiązku ciążącym na właścicielach nieruchomości.
Jesteśmy zobowiązani do tego, by zabezpieczyć dachy, a za chwilę będziemy mieli taki moment, że pojawią się sople na tych dachach. To jest bardzo niebezpieczne i właściciel, zarządca budynku powinien to miejsce zabezpieczyć, czyli spowodować, by nie groziło nam niebezpieczeństwo przechodząc tym chodnikiem. Tak samo jako właściciele budynków, czy też zarządcy budynków jesteśmy zobowiązani do tego, by zabezpieczać chodniki, czyli je odśnieżać, posypywać piaskiem czy solą po to, żeby nie było ślisko.
Za niewykonanie obowiązku grożą wysokie mandaty.
Na zakończenie serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
Posiedzenie Sejmu, które miało odbyć się dzisiaj, zostało przeniesione na szesnastego stycznia. Jak powiedział marszałek Sejmu Szymon Hołownia, prezydium było w tej sprawie jednomyślne. W najbliższym czasie Sejm ma się zająć kwestią budżetu, ale także głosować nad wotum nieufności wobec ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza. Policja zatrzymała Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. W związku z tym prezydent Andrzej Duda zapowiedział, że zwróci się do głów państw i szefów instytucji międzynarodowych z pismem informującym, że mamy do czynienia z łamaniem polskiego prawa i konstytucji przez władzę wykonawczą. Wybuch gazu w jednym z hoteli w Teksasie. Poszkodowanych zostało dwadzieścia jeden osób. Jedna z nich znajduje się w stanie krytycznym. Policja bada przyczyny wybuchu. Do siedziby jednej z ekwadorskich telewizji wtargnęła grupa uzbrojonych napastników, którzy steroryzowali pracowników stacji. W Ekwadorze od poniedziałku obowiązuje stan wyjątkowy ogłoszony przez prezydenta Daniela Noboa.
W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym Piotr Haładaj porozmawia z doktorem Bartłomiejem Gabrysiem o ekonomii. A za dziś bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.